Cześć, cześć, witajcie. Ostatnio przeglądając sobie YouTube'a, a dokładniej mój kanał, zauważyłem, że nie ma playlisty z samoczwartkami. Także postanowiłem ją sobie stworzyć, a jak wiecie, do playlisty dodajemy zawsze filmy. Chciałem rozpocząć od pierwszego filmu. W sumie tutaj macie playlistę, możecie kliknąć. Powracając. Chciałem założyć sobie playlistę, no i patrzę, tam dodaję pierwszy samoczwartek do playlisty i patrzę na datę wrzucenia 3 grudnia 2015 rok. Tak sobie myślę. Dzisiaj mamy 1 grudnia, ale 2016 rok. Dzisiaj mamy 2016 rok, 1 grudnia i za 2 dni będzie rocznica powstania Samoczwartku. Bardzo fajnie, ja się bardzo z tego powodu cieszę i na dzisiejszy samoczwartek pomyślałem, że nie będzie dzisiaj pytań, tylko dzisiaj sobie mniej więcej zrobimy takie krótkie statystyki o wszystkich samoczwartkach, że lecimy! Puu! Ja tu sobie zrobiłem profesjonalny scenariusz, jako nigdy sobie nie robię scenariuszy do filmu, to do tego filmu musiałem stworzyć taki krótki scenariusz, ponieważ bym tych wszystkich takich liczb, cyferek nie zapamiętał, dotyczących oczywiście samoczwartków. Zacznijmy od samego początku. Samoczwartek, seria Samoczwartek powstała 3 grudnia 2015 roku. Wiele osób pyta, dlaczego powstała ta seria. Otóż już wam mówię, już wam tłumaczę. Seria powstała, bo pomyślałem sobie, że fajnie mieć taki swój dzień i wy zapamiętacie, że zawsze filmy się pojawiają w czwartki. Pewnie dużo osób zapyta: Samotyha, czemu czwartek? Czemu nie środa? Albo nie wtorek? Spokojnie, spokojnie, już wam tłumaczę. YouTuberzy zaczynali wtedy robić takie rzeczy, takie związane z tygodniem, z dniami w tygodniu. Jak wiecie, Naruciak miał poniedziałkowego Naruciaka. Nie wiem, czy jeszcze nagrywam. Wtorki należały do wtorków z Kupsonem. Środy do jeszcze kogoś, piątki do jeszcze kogoś, soboty i niedzielę. Także ja mogłem sobie wybrać tak jakby dzionek swój, który będzie tak jakby mój dla mojego kanału. No znaczy nie ma jakiegoś przypisu i każdy może nagrywać co chce i kiedy chce, ale tak sobie pomyślałem. Okej, czwartek to będzie mój dzień, to będzie odpowiedni dzień na nagrywanie takich filmów. Teraz czas na nazwę. No i sobie wymyśliłem kilka nazw. Czwartki z Samotychą, Samoczwartki oraz czwartkowy Samotyha. To były trzy nazwy, które konkurowały ze sobą. Naruciak ma poniedziałkowego Naruciaka, więc czwartkowy Samotyha to takie słabe, bo to by było zbyt takie podobne do siebie. Poniedziałkowy Naruciak i czwartkowy Samotyha. No to by było zbyt podobne do siebie, rozumiecie, o co chodzi. Także pozostają nam samoczwartki oraz czwartki z Samotychą. Jak pomyślałem, czwartki z Samotychą, no to jest te O na końcu Samotychą, I to jest polski znak, a większość czcionek nie obsługuje polskich znaków. Tak sobie wtedy to tłumaczyłem. I pomyślałem, że ta nazwa jest za długa i czwartek z Samotychą, no to nie wpada tak w ucho i tak się nie kojarzy. A później pomyślałem, samo czwartek, to będzie to. No pomyślcie sobie, jak teraz samo czwartki byśmy mieli nazywać: cześć, witajcie z tej strony Samotyha i witam was w kolejnym odcinku Czwartku z Samotychą. Nie, a samo czwartki to tak fajnie się kojarzą i teraz każdy mówi Samotyha, kiedy samo czwartek? No, także odpowiadam, że samo czwartek jest w każdy czwartek. No. Nie w środę, nie we wtorek, w czwartek. W czwartek są samo czwartki. Tak, bo wiele osób mnie pyta, Samotyha, kiedy samo czwartek? To się stało tak, pytanie takie, Samotyha, kiedy samo czwartek, to się stało, jak kiedyś były bardzo popularne pytania do Minecrafterów. Kiedy Minecraft? Kiedy Minecraft? To wiecie, to do mojego kanału ludzie sobie przypisali pytanie Samotyha, kiedy samo czwartek? W sumie fajnie, bo mam takie swoje pytanie. W ogóle jestem w bluzie Samotyszka Wear. Jeżeli nie widzieliście unboxingu, to sobie kliknijcie tutaj w kartę. I możecie oczywiście taką bluzę kupić na samotyszkawear.cupsell.pl. No, także już wytłumaczyłem wam, dlaczego samoczwartek i dlaczego taka seria, ponieważ chciałem sobie podpowiadać na pytania i nie robić zwykłego Q&A, tylko zrobić taki dzień. Łącznie samoczwartków powstało 37 odcinków, bo jak wiecie, była przerwa dwumiesięczna, może trzymiesięczna nawet. I pomiędzy tymi przez ten rok nie zawsze mi się udawało co tydzień nagrywać ten samoczwartek, więc tam jakieś przestoje były, ale raczej starałem się, żeby to wszystko płynnie było co tydzień. Także powstało 37 odcinków, które łącznie, uwaga, uwaga, zostały obejrzane 51 tysięcy razy. Ponad 51 tysięcy wyświetleń. Myślę, że to jest dosyć sporo jak na mój kanał. Może nie jest to bardzo dużo, ale ta liczba mnie zadowala, że 51 tysięcy razy zostały obejrzane moje wszystkie samoczwartki. W tym było 6822 łapki, czyli oceny filmu. I w tych łapkach zawierały się łapki w górę i łapki w dół. Łapek w górę pod wszystkimi samoczwartkami zostawiliście 5915. Rozumiecie to? 5915 łapek w górę to jest więcej niż mam widzów na całym kanale pod wszystkimi samoczwartkami. No to jest szokująca liczba dosyć. Jak na mój kanał oczywiście, no bo wiecie, ja tu porównuję do mojego kanału, a nie na przykład do jakiegoś kanału milionowego, no to wiadomo, że oni mają dużo łapek w górę, dużo więcej łapek w górę, tak. A łapek w dół zostawiliście tylko 907. W sumie to i tak jest dużo jak na samoczwartki, znaczy jak na mój kanał. 907 łapek w górę, prawie 1000.
No ale mniej więcej. Wszystkie samoczwartki, wszystkie 37 samoczwartków trwało łącznie 255 minut. Tak mniej więcej. 255 minut trwały wszystkie samoczwartki. I w tym to jest prawie 400 minut samego nagrywania. Z pewnością, bo jak wiecie, wy otrzymujecie gotowy materiał pomontowany, już tam pocięty, a ja potrafię stać przed kamerą 15 minut i z tego powiedzmy macie 8 minut materiału, 7 minut, czasami 5, zależy jak mi się tam potnie. No i tak to wygląda. Długie godziny montażu, długie godziny nagrywania i gotowy materiał dla was. Ale mam nadzieję, że wam się podoba. Mam nadzieję, że wam się samoczwartki podobają. Więc jeżeli wam się samoczwartki podobają, to dobijmy tutaj dużo łapek w górę. Zostawcie łapkę w górę pod tym samoczwartkiem. Jak wiecie, łapek w górę pod wszystkimi samoczwartkami było 5915. Uwaga, uwaga, szybka matematyka. 6000 odjąć 5915 równa się 85. Czyli pod tym odcinkiem, jakbyście wbili 85 łapek w górę, byłbym bardzo zadowolony. Byśmy dobili do 6000 łapek w górę pod wszystkimi samoczwartkami. Ta liczba by mnie usatysfakcjonowała. Także to by było na tyle z dzisiejszego samoczwartku. Trochę sobie powspominaliśmy, trochę rzeczy sobie wyjaśniliśmy. Także mam nadzieję, że taki film wam się spodobał. Jeżeli wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę. Napiszcie w komentarzu, od jakiego samoczwartku mnie oglądacie, a może oglądacie mnie od samego początku serii. Byłbym bardzo wdzięczny za to. Także piszcie, od kiedy mnie oglądacie i który samoczwartek wam się podobał najbardziej. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, życzę wam dobrego dnia, dobrej nocy, zależy kiedy to oglądacie. No i cześć!
Oh, and they come unstuck. Lady, running down to the riptide, taken away to.